Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Roma Janka oraz studenci z kabaretu Luzik. Dzień dobry. Kto jest z nami?
Bogdan Koźma.
Ela Budziszak.
Krystyna Wegner-Kowalska.
Ryszard Iwański.
Maria Żołecka. Stefania Trybuszewska.
Stanisław Gradkowski.
Kolejny odcinek audycji Razem Raźniej przed nami. A o czym dzisiaj? Ona i on, jak śpiewała Budka Suflera z panią Haliną Jawor. Niebo i grom, losów ciągła zmienność. Ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność. Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się. Ona i on, miejsce i czas, i historia cała. Ona i on, Wenus i Mars, dwa krążące ciała. Ona i on, niebo i grom, koniec i początek. Ona i on, morze i ląd, nieskończony wątek.
A jak to się wszystko z tymi kobietami zaczęło? Milion lat temu, gdy świat był rajem, brodaty Adam przed Bogiem staje. Daj Boże, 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 daj. Bóg się zamyślił, po chwili rzecze: drogi Adamie, dam ci kobietę. Daj Ewę, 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 daj. Prześliczną Ewę chwycił za rączkę i wypróbować poszedł na, na łączkę. Daj Ewo, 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 daj. Bóg się odwrócił wyrozumiale i sami wiecie, co było dalej. A ona dała mu, dała mu, dała mu, dała mu, dała mu, dała mu pysk.
Bo mężczyzna, chłop, facet, czy nawet dziad to ostoja życia, bez którego nie istniałby świat. To Adam z woli Boga jako pierwszy zaludnił ziemską planetę. Dopiero później dla towarzystwa Adama Bóg stworzył kobietę.
Wiesz, mój mąż to czyta moje wszystkie życzenia, wszystko czyta w moich oczach. O, to musisz być bardzo szczęśliwa. Dlaczego szczęśliwa? Wiesz, on tylko czyta, ale nic mi nie kupuje.
Według Woody'ego Allena mężczyzna powinien mieć dwa organy. Ten drugi to mózg. Niestety przez niektórych mężczyzn rzadziej używany niż ten pierwszy, a narząd rzadko używany zanika.
A przypomnijmy sobie, bo pewnie Adam i Ewa też musieli prowadzić jakieś trudne dialogi. No więc idzie Adam i Ewa przez raj. Ewa pyta Adama drżącym głosem: Adamie, kochasz ty mnie? A Adam rozgląda się dookoła, odpowiada: No kogo? A kogo, Ewa, mam tu kochać poza tobą innego, co?
Świat cierpi na brak mężczyzn, szczególnie tych, którzy cokolwiek znaczą.
Starsze małżeństwo Kachna i Antoni siedzą sobie w parku na ławce. No i Kacha do Antka. Posłuchaj, kochanie, jak ten skowronek przepięknie śpiewa. A Antek na to, no śpiewa, śpiewa. A dziwisz mu się, nie bolą go zęby i jest kawalerem. Niektórzy to mają szczęście, mówi Kacha do Antoniego. Patrz, ta Malinowska z góry ma znowu nową garsonkę. A Antek na to, widzisz, a Nowak z dołu to ma nową, piękną żonę. No i co?
A ja chciałem teraz powiedzieć, raczej zaś- zaśpiewać, co kobieta potrafi zrobić z mężczyzną. I czegóż chcieć od tego Wani, toż jego winy nie ma w tym, że z cyrku złapie go artystka, że poszedł za nią tak jak w dym. Gdy w pierwszym geście powitania do góry wzniosła białą dłoń, wciągnęło Wanię pożądanie bez reszty w swą przepastną toń. Marusię swą porzucił najpierw, a potem co noc aż do dnia z artystką szalał w chińskiej knajpie, a ta Marusia z żalu schła. A Wania tamtej na stół ciskał meduzy i w trzech smakach drób, nie wiedząc nic, że ta artystka wciąż wodę z mózgu robi mu. Bo nie wierzymy w czas kochania, że miłość biedy przyda nam. Ech, Wania, Wania, biedny Wania, ot spójrz, po linie idziesz sam.
Mąż wraca z pracy i chwali się żonie. Dostałem na budowie papierkową robotę. Cudownie, co teraz będziesz robił? Trzepał worki po cemencie.
Żona do męża, wiesz co, dziwny jesteś, naprawdę dziwny jesteś. Pół roku zastanawiasz się, jaki model auta kupić, a mnie zaproponowałeś małżeństwo już po dwóch tygodniach. A co on na to? Co ty chcesz? Samochód, słuchaj, samochód to naprawdę poważna sprawa. No to facet do żony czule. Koteczku, pieseczku, żabciu. A żona po chwili, słuchaj no, słuchaj no, zoo, to dwie ulice dalej, wiesz?
Wiecie, jaki jest dylemat mężczyzny? Żonatego w dodatku. Wyjść i patrzeć na to, czego już nie można mieć, czy zostać i mieć to, na co już nie możesz patrzeć. Tato, skąd się wzięła moja inteligencja? Pyta synek ojca. Hmm, wiesz, chyba musisz mieć to po matce, bo ja moją jeszcze mam.
Teraz pomyślmy, dlaczego kot jest podobny do faceta. Po pierwsze, wrzeszczy, kiedy jest głodny. Po drugie, Zawsze się pcha do łóżka. Po trzecie, wystarczy go pogłaskać i od razu podnosi ogon do góry. Po czwarte, kiedy ktoś go pogłaszcze, zaraz domaga się więcej. Piąte, lubi ocierać się o twoją przyjaciółkę. Nie lubi obcinania pazurów. Siódme, czasem ma problemy z trafieniem do kuwety. Ósemeczka, ciężko przymówić mu do rozumu. Dziewiąte, jak jest zły, to zaszywa się w kącie i się w ogóle nie odzywa. Dziesiąte, nie sprząta po sobie. Kolejne, wpycha nos do każdego garnka. Przedostatnie, nie wyjaśnia, dlaczego znika na cały dzień z domu. I ostatnie, cały czas by spał.
Ona i on, niebo i grom, losów ciągła zmienność. Ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność.
Miłość sama przyjdzie nieproszona.
Wtedy każde szybko, bardzo szybko się przekona.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się.
Ona i on, miejsce i czas, i historia cała. Ona i on, Wenus i Mars, dwa krążące ciała.
Miłość ich odnajdzie, choć nie szuka.
Do każdego serca chcesz czy nie chcesz, wnet zapuka.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się. Ona i on, niebo i grom, koniec i początek. Ona i on, morze i ląd, nieskończony wątek.
Miłość sama przyjdzie Wtedy każdy szybko, bardzo szybko się przekona. Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra.
Ludziom na złość, piekłu wbrew.
Bieguny dwa łączą się.
Moi drodzy, słuchacie audycji dla seniorów tworzonej przez seniorów, audycji Razem Raźniej, a my tym razem o relacjach damsko-męskich, przede wszystkim relacjach małżeńskich, oczywiście na wesoło.
Po czym poznać, czy mężczyzna nadaje się na męża? Po ślubie.
Tak nawiązując do wypowiedzi koleżanki, mężczyźni są co najmniej nielogiczni. Twierdzą, że wszystkie kobiety są jednakowe, a ciągle uganiają się za innymi.
Pewien chłopak pisze do dziewczyny na G G. Cześć, śliczna jesteś, wyrwałbym cię. Dziewczyna po krótkim zastanowieniu się odpisuje z pogardą. A co, to jak chwast, żebyś mnie wyrywał? Zdenerwowany mąż do żony podczas zakupu. Co ty myślisz sobie? Sukienka, płaszcz, torebka, perfumy. Kobieto, do czego ty chcesz mnie doprowadzić? A ona ze spokojem do stoiska, kochany, jeszcze z butami.
Z weekendami, moi drodzy, to jest to samo co z facetami. Masz wielkie nadzieje, a zanim się obejrzysz, to już jest po wszystkim.
Wiesz, kochanie, jak wychodzę do pracy, to się golę oczywiście i wtedy czuję się, jakbym miał co najmniej dwadzieścia lat mniej.
A, a kochanie, a może byś mógł golić się wieczorem?
Co dla mężczyzny znaczy gra wstępna? Pół godziny żebrania. Jeżeli kobieta myśli, że trafi do serca mężczyzny przez żołądek, to mierzy ciut za wysoko. Kochanie, wyrzuć śmieci. A daj mi odpocząć, dopiero co usiadłem. A co robiłeś do tej pory? Leżałem.
Kolega do kolegi przy lampce winka. Wiesz, tak pomyślałem ostatnio, żeby się ożenić, wiesz? No i co? No i co? Nic, nic, wiesz, tak pomyślałem, pomyślałem i już mi przeszło. Facet dał ogłoszenie do gazety. Mniej więcej tej treści, no szukam żony.
Jeszcze tego samego dnia otrzymał mnóstwo odpowiedzi. Zdecydowana większość zaczynała się słowami: weź pan moją, weź pan moją.
A mąż, wracając wieczorem po pracy, yy, pyta żonę. Mamy coś dobrego na kolację. A żona wdzięcznie ociera się o niego, rozpycha, spogląda w oczy. No to może, może to będę ja. Mąż popatrzył na nią i mówi, kochanie, przecież wiesz, że nie mogę nic tłustego.
I może ym, dlatego było pytanie żony do męża: mężu, dlaczego ty mi nie kupujesz kwiatów? A jego sprytna odpowiedź: bo jeszcze nie umarłaś. Jednak nie ma do końca dosyć, bo wyobraźmy sobie takie miłe, starsze małżeństwo spaceruje po parku, patrzą na takie dwa pływające, tulące się do siebie łabądki i pan mówi: Kasiu, a może byśmy zrobili to samo, co one? Ona do Antoniego: Antek, ty chyba oszalałeś, dla twojej przyjemności nie będę przecież tyłka we wodzie moczył.
Żona świeżo po kursie prawa jazdy. Zobacz, Edek, ten facet już od minuty biegnie przed maską naszego samochodu. Zupełnie jakby chciał, żebym go przejechała. Co mam zrobić? No zjedź z chodnika. Żona szyje sukienkę na maszynie, a mąż stoi nad nią i krzyczy. Teraz w lewo. Jeszcze bardziej. Prosto. Uważaj, nie za szybko. Przecież ty nie umiesz szyć. No i po co te twoje głupie komentarze? Chciałem ci tylko pokazać, jak się czuję, gdy jedziemy samochodem.
Bardzo dziękujemy za uwagę. Życzymy wszystkim pięknej niedzieli. Pamiętajcie o nas. Audycja Razem Raźniej nie tylko na antenie Radia Nakło, ale także można ją odsłuchać o każdej porze na naszym fanpage'u Nakielskiego Ośrodka Kultury. Zapraszamy serdecznie.